No, pograli, popykali niedzielnie. A teraz jedziemy się kąpać. Jedziesz, ty się jedziesz w swoją stronę kąpać, ja w swoją.
Ta. Ja z córą.
A ty, no ja też z córą.
Dawaj jeszcze z wolnego po dwa rzuty. A taśkę ściągnę.
Pa.
Co?
Dziękuję, do widzenia. Takie kosze to tylko u Waldasa.
Panie drogi. Dawaj, dawaj.
Widziałeś jaka siata?
<laughs> Jakby ktoś nie widział, to by <laughs> powiedział, że dobrze zmontowane.
Słyszycie ten szum wody? Te ptaszki, to wyciszenie? Coś pięknego. Po takiej mega dobrej pompie, po takim fajnym treningu, po takich <clears throat> przemyśleniach związanych z nim, bo przeważnie do jakichś tam przemyśleń dochodzi. Trzeba się wyciszyć. Skoro narobiłeś mega bałaganu tu, to teraz trzeba spokojnie, delikatnie zmrużyć oko, odlecieć w tą zieleń. Zobaczcie. Niby taka pierdoła, ale jak uspokaja. Uwielbiam ciszę. Uwielbiam. Słyszycie tą ciszę? Coś pięknego. Szybkość, kurwa, szybko, szybko. Pompa. Co było najfajniejsze, że na początku tam cztery sztabki były, a patrz co teraz. Jedziesz, jedziesz, Bartas. Ogień, kurwa. Jeszcze dziesięć. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Gra. Bartas, ile kilo poszło, bo nie uwierzę.
trzydzieści siedem.
trzydzieści siedem kilo. Samo się nie zrobiło.
Mocna wolna.
Marcin, ponad stuwa zeszła. Ryba ile? dwadzieścia? dwadzieścia cztery chyba, czy dwadzieścia trzy, nie? Ale wiesz co najlepsze wczoraj usłyszałem? Waldas, a czego ty chcesz uczyć tych ludzi? Przecież co to jest stówkę zrzucić? To jest nic. Stary, przychodzisz, nóż do tapet, kurwa, i cię nie ma. sto kilo leci, kurwa, tak o, pyk.
Ja bym powiedział, że stówkę to jest łatwo przybrać.
Stówkę to ja bym nawet przybrał z palcem, nie powiem gdzie.
Zresztą kurwa potem zrzuć.
Dokładnie. Nieważne, moi drodzy, komu się pomogło, temu się pomogło. Kto się zrobił, ten się zrobił.
Kto się zrobi, ten się zrobi. I to jest tyle. Ja już stwierdziłem, że na ten kanał mało co będę wrzucał, bo co by człowiek nie wrzucił, to i tak zawsze wszyscy wiedzą lepiej. Stary, co ja tam mam jeszcze gadać, kurwa, ty. Jednego urazisz, bo mu powiesz, że nie wierzysz w jakieś tam zbawicielskie moce sakramentów, bo powiedzie, sakrament małżeństwa, stary, to jest... Jakby to było takie mocne i takie prawdziwe, by się geje i lesby tak o, normalnie nie hajtały. No powiedz, kurwa, no. Ale to z każdym, z kim bym normalnym pogadał, się zgodzi, no bo definicja jest jedna. Starej, dobrej szkoły, czyli psychiki z lat osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych jeszcze. siedemdziesiąte piąte roczniki, osiemdziesiąte, osiemdziesiąt pięć. Za to głowy chylę, czapki z głów dla chłopaczków młodych, którzy mają dwadzieścia lat, dwadzieścia z groszem i myślą podobnie tak jak starsze chłopy myślą, czyli takie już w wieku trzydziestu pięciu czterdziestu lat. Zdarzają się i kumate osiemnastki, dziewiętnastki. Chylę zawsze głowę takim ludziom. Czapkę ściągam. Taki chłopak przychodzi na trening, leci ze mną trening. Nigdy nic złego nie powie, a zawsze bierze przykład z tego, co mam do powiedzenia. Wykonuje taki trening tak jak ja to robię. Przeważnie zawsze są to dwa, trzy ćwiczenia właściwe, czyli zaczynam od klatki, zawsze wolnych ciężarów, plecy też wolne ciężary, a później już jakieś dwa, trzy ćwiczenia na maszynach. Czy to łapa, czy... Hej! Ich hab gedacht für mich. Danke dir. A koło mnie taka sarenka tu wywija na bieżni, a ten idzie i się cieszy. Mówię, co on się tak do mnie cieszy? Dopiero co gadałem o tej innej nacji, a on tu do niej ma. Ale mówi do ciebie też. Wszyscy na nią lukają, bo jest ładna. Zobacz Waldasa, stary, prawie czterdzieści lat. Co ja mam powiedzieć? Bartas już mnie trochę poznał. I to, że jestem babiarz, to nie jest moja wina, stary.
To nigdy nie jest nasza wina.
To nie jest, to nie jest nasza wina. To jest wina testosteronu. Do potem. Jeszcze trochę czasu zostało. Jeszcze trochę musimy. Ile tam jeszcze minut zostało?
Ja trzy i pół.
Trzy i pół minuty. No i gra. Przy takich upałach cardio trochę nie za mądra propozycja, ale że przyjechał dzisiaj samochodem, to w miarę takiej... Jezus Maria, patrz to.
Jak tu się chcesz normalnie zachować, człowieku? A one to specjalnie robią, one lubią kokietować, wiesz jak. Kobieta się lubi truć. Truć. <laughs> Truć też, żeby wyglądać, czuć. Atrakcyjna. Wczoraj to powiedziałem. W Sarency siedzieliśmy na balkonie, a tam szła taka chłopie w takiej obcisłej kietce. O, chodnikiem spacerowała. Wiesz, tak kurwa zaciągała tymi nogami, tym tyłkiem kręciła. Mówię do mojej, mówię, patrz, patrz tam, zobacz. Ona mówi, ona szuka. Ja mówię, czego szuka, jak wy wszystkie tak chodzicie. A tam wiesz, też przyjechał autem, ten na klakson, ten coś tam. Kobiety lubią kokietować, kobiety lubią ładnie wyglądać. Chłop jak się starzeje, to się robi poważniejszy, starszy, siwy, łysy, ale ważne, żeby był kumaty. Cała filozofia. Jak tu pod daszkiem jest dobrze, ten dobę to nawet, bo mi dzisiaj pot nie leci na oczy. Bartas, co powiesz o dzisiejszym treningu? Przejebany. Przejebany i taki ma być. Trening jest na pełnej kurwicy. Ten tam jak się napina, kurwa ty. Lubię tych napinaczy, bo przychodzą bydlaki takie wielkie. A jak Waldas skakuje na sprzęty, to... To co ja będę tu opowiadał, kurwa, no. Ja bym nigdy nie z siłowni nie zrezygnował, bo widownia robi swoje. Jak ludzie przykują gdzieś twoją uwagę, lepiej się ćwiczy. W piwnicy takich ciężarów nie umiałem podnosić. A tu zawsze, nie żebym jakiegoś pozera walił, ale ja lubię, jak się coś dzieje, lubię, jak się koło mnie coś dzieje. Wtedy ta aktywność fizyczna jest razy dwa. Nawet przy tej masie, jak mam. A mam praktycznie dalej sto dwadzieścia kilo, no i kurwa, przy takim upale, jaki tu dzisiaj jest, skwarze, przy tym, że jeszcze na kobdzie trzeba śmigać, przy tym, że jeszcze chętnie bym w kosza pograł. A najlepsze jest to, że nie jem do tej godziny. Jest siedemnasta. Ostatni raz jadłem o godzinie dziewiętnastej wczoraj. To masz dwadzieścia dwie godziny niejedzenia. Robię sobie te post-, posty takie przerywane. Okienka różnie, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, a dzisiaj dwadzieścia dwa. Można, można. I power jest dalej.
No i dopiero się szczaiłem wczoraj, że źle nagrywam, bo powinno być w pozycji leżącej, wtedy to na tym ekranie inaczej wygląda. Ale nieważne, co mam powiedzieć, to powiedziałem. Moi drodzy, dużo jest rzeczy takich, których nie przedstawiam na kanale i nie będę tego robił. Już to kiedyś powiedziałem, życie prywatne nie powinno nikogo interesować. Ktoś tam bardzo mocno kiedyś wnikał w to, co ja robię. I tak nie będziesz tego wiedział, i tak nie będziesz tego wiedział. Choćbyś nawet mi piątkę przy mojej, przy moim stanowisku pracy przybijał. Ktoś tam nawet kiedyś fajnie powiedział, Waldas, fajnie kiedyś powkręcałeś ludzi, choćby i nawet z tym pianinem, czy tam pianinami. Czy tak do końca powkręcałem, to nie wiem, no. Nie wiem, co to jest, nie wiem, co to jest. No dużo jest takich rzeczy, o których tam mówiłem. Jeden w to tam uwierzył, drugi nie uwierzył. Socjalne mieszkanie, tak wygląda moje socjalne mieszkanie, tak wygląda winda na piętro, gdzie mieszkam, do mojego socjalnego mieszkania, moi drodzy. Tu kombinacją do tego wszystkiego gdzieś tam zawsze po małym kroczku dochodzę. Ktoś, kto mnie zna, to będzie wiedział, no, że tu akurat bardzo mocno przyczyniła się też do, do wszystkiego moja sarenka, którą mam. Ale moi drodzy, jak będziecie siedzieć zawsze całe życie na dupie <clears throat> i będziecie zawsze czekać na łaskę, która wam zleci z nieba, będziecie czekać na coś, ktoś wam coś, jakiegoś gotowca pod nos podsunie, samo się nie zrobi, moi drodzy. Jesteśmy kowalem swojego losu. To wy kreujecie swoje życie, nie życie kreuje wami. Wiadomo, że jak ktoś sobie bardzo mocno coś tam planuje, te plany często szlak trafia. Ja nic nie planuję, ja robię wszystko na spontanie. Im więcej spontana, tym więcej. A wiem, że jest dużo ludzi zawistnych, którzy mi bardzo źle życzą i bardzo źle życzyli, ale ja im zawsze życzę jak najlepiej. I pamiętajcie jedną bardzo ważną rzecz. To dobro gdzieś tam powraca. Ja wierzę w tą dobrą energię i powiem wam, no słyszeliście. Tak tu jeżdżą, no Niemcy niestety są takim narodem delikatnie nerwowym na ulicy. I, moi drodzy, walczmy o to wszystko, żeby nam w tym życiu było jak najlżej. Nie sztuką jest się narobić, a nie zarobić. Sztuką jest się aż tak bardzo nie narobić, gdzie nie mówię, że ja się w pracy wcale nie narobię. Jest ciężko. No ale wiadomo, przy moich gabarytach nie czuję tego aż tak mocno, jak tam chłopaczki z wagą, powiedzmy tam te pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, czy tam delikatnie ponad te sześćdziesiąt, no namęczą się, trzeba tam delikatnie czasami siły użyć, delikatnie w to wszystko pierdyknąć, żeby to wskoczyło, żeby to hulało tak jak ma hulać. Dzięki Bogu te gabaryty są takie, jakie są, dzięki Bogu ta siła jest jaka jest, dzięki Bogu to zdrowie jeszcze jest jakie jest. Czy tak do końca dzięki Bogu, czy też dzięki samemu sobie, o tym się kiedyś przekonamy wszyscy. Po tej drugiej stronie już tam, moi drodzy, <clears throat> ja lecę do sklepu. Muszę sobie kupić balsam do brody, bo mi się coś delikatnie łupież zaczyna z jednej strony robić. Sarenka zaraz przyjedzie, na basenie siedzi, tak też można. Ja niestety na basen sobie nie pozwolę. Bynajmniej w tygodniu mam troszeczkę obowiązku, mam chłopaków, których gdzieś tam prowadzę, których gdzieś tam trenuję. Jeden mi się delikatnie wykruszył na trzy miesiące, a dlaczego? O tej kontuzji powiemy za niedługo. Nie jest to moja kontuzja, ta kontuzja ani coś przerwało, musiałem odebrać. Nie jest to kontuzja związana z tymi treningami, które teraz były, które lecą w tle. To jest długa kontuzja, którą trzeba naprawić. Najpierw gadałem, żeby zostawić to, ale trzeba, no niestety. Do potem. Trzymajcie się. Jutro się na pewno odezwę.